Faktycznie ciężko jest dziś jednoznacznie określić, jakie naprawdę Trzaskowski ma poglądy. Raz zdejmuje krzyże w warszawskich urzędach, raz twierdzi, że jest katolikiem. Raz pokazuje się na paradach równości, raz tęczowych flag się wstydzi i twierdzi, że woli marsze niepodległości, mimo że nikt go na żadnym jeszcze nie widział. I te próby odcinania się przez Trzaskowskiego od tęczowych środowisk postanowił w debacie wykorzystać Nawrocki. Podszedł i wręczył swojemu największemu rywalowi kolorową flagę.
Mam też, drodzy Państwo, dla pana Rafała Trzaskowskiego, bo ostatnio ucieka od tej symboliki.
Trzaskowski znalazł się wtedy w trudnej sytuacji. Co by nie zrobił, byłoby źle. Jeśli schowałby ją, naraziłby się swojemu elektoratowi LGBT. Jeśli z kolei zostawiłby ją przy mównicy, Polacy cały czas widzieliby go z kolorową flagą przy twarzy i jeszcze silniej z nią skojarzyli. Trzaskowski wybrał to pierwsze. Zawstydzony natychmiast schował ją pod swoją mównicę. Przy tej okazji przytomnością rozumu wykazała się kandydatka lewicy Magdalena Biejat.
Chciałam zaproponować Rafałowi Trzaskowskiemu, bo właśnie widziałam, że schował tęczową flagę. Ja się jej nie wstydzę, chętnie ją od pana przejmę.
Ciekawe, ile po tej akcji Trzaskowski stracił procent poparcia na korzyść Biejat. To mogło być te 2-3% homoseksualnych wyborców Platformy, którzy zwyczajnie poczuli się wtedy zdradzeni. Natomiast moja refleksja w tamtym momencie? Czy ja widziałem kiedykolwiek Trzaskowskiego paradującego z flagą naszej ojczyzny? Niestety niektórych łatwiej spotkać z flagą LGBT niż z tą polską. A co do samej Magdaleny Biejat, to mam wrażenie, że zaprezentowała się nieźle, choć show skradła jej inna kandydatka lewicy, a mianowicie Joanna Senyszyn. Nie tylko zaskakiwała dziwnymi pozami, ale i niektóre wypowiedzi były jakieś takie od czapy, jak na przykład ta, w której stwierdziła, że będzie matką wszystkich Polaków i że przytuli nas do siebie. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, ogólnie pani Senyszyn, oprócz tego, że nie liczy się w wyścigu i nie wiadomo w zasadzie po co tam przyjechała, no to wypadła całkiem nieźle. Pokusiłbym się nawet o stwierdzenie, że była jedną z jaśniej świecących gwiazd tamtego wieczoru. Podobnie zaskakująco dobrze zaprezentował się marszałek Hołownia. Jego uwagi były celne, a riposty szybkie, choć raz dostał od Stanowskiego taki podbródkowy, że miałem wrażenie, że sędzia zaraz będzie go liczył.
Panie marszałku, ja słyszę, że pan ma bardzo dużo dobrych pomysłów, co robić z Polską, tylko chciałem panu podpowiedzieć, mimo że jestem politykiem od dzisiaj, a pan już jakiś czas, że pan te pomysły już może wprowadzać od dawna. Pan współrządzi dzisiaj Polską. Jako prezydent będzie pan miał mniejsze kompetencje niż ma pan teraz.